Rudy wybiera przynęty.
No proszę bardzo.
Boże.
Kurwa, wczoraj cały dzień puszczałem przez kurwa przez ten. No ale nie krzycz, no Jurek, przecież to jest setny raz.
O, to jest to
No ale to nie widziałeś, że sprzedajesz coś.
Intruz.
Ja już tak za dużo kupiłem.
Oh shit. Ale koszyczki już znaleźliśmy. Pokaż koszyczek swój.
O, proszę bardzo. Spinning też jest.
Klasa. I dalej nie wiem, co potrzebuję w sumie. Pelet trzeba jakiś znaleźć.
No znowu jesteśmy w tym samym miejscu.
To nic, ale idziemy po pelet. Zapasy na ryby wyglądają następująco. Proszę bardzo zobaczyć. E, będziemy... Kupiliśmy takie zanęty Bogusława Lindy.
Pij mleko. Będziesz wielki.
Feeder karp. E, I tą zanętę będę sobie mieszał z peletem. Tylko nie zobaczyłem, że to jest pelet kawowy.
No właśnie.
Ale to nic, to nic. To w oddzielnych pudełkach będzie. Jeszcze są ringersy. To chciałem zobaczyć. Takie większe kulki. Większych jeszcze nie miałem ringersów. E, ty co masz?
Ja mam tutaj od...
Ochotka, tak?
Nie, to jest orzech tygrysi z Carpfood.
I zajebiście się pachnie, strasznie mocno.
Mocne są. To są chyba osiemnastki.
No.
To taki booster do metody. Znowu mamy pop-upsy jakieś.
A to w ogóle gratisowe dostaliśmy jedne. O te, te gratisowe.
O, te, te, te są gratisowe. Przypony jakieś.
A zakupy wcale nie były tanie.
No nie były tanie.
Ale fajne rzeczy za to są i na długo wystarczą.
No, gumy na spinning przy okazji. Będziemy próbować.
A ta mi się strasznie podoba. To jest fajna. I zaraz będziemy jeszcze dozbrajać. A tego peletu jeszcze nigdy nie miałem. Muszę to testować. I ty też chyba tego nie miałeś, masz pro.
Tego nie.
No te też się fajnie wydaje.
Black, czarny halibut i konopia.
No, będzie ładnie. I przyponiki moje ulubione z bagnetem. To najważniejsza sprawa.
Ile on mają ten centymetrów?
Nie mam pojęcia. Krótkie, krótkie są.
Yy, pół metra, pół metra. Pół metra. Pół metra. Nie, trzydzieści.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Oj, pardon.
To się wytnie, dobra, to się wytnie.
trzydzieści centymetrów, sorry.
Dobra, nie będzie. No to przechodzimy na łowisko.
Patrz, jaki piękny staw. Rudy, ile dzisiaj złapiesz ryb? Czyli?
Fuj.
Dobra. Marcin, jak oceniasz?
dwadzieścia karpi.
Ile?
dwadzieścia karpi, jeden amur.
No co tutaj łapiemy?
No to da.
Metoda, okej. Zanęta jaka?
Pyszna.
Aha, dobra, dziękujemy. Idziemy, idziemy do Wójcika.
Zobaczyć. O, tutaj jest.
O. Proszę pokazać, proszę. O. Dzień dobry, jest z nami Kuba Wójcik. Kuba Wójcik. Ile dzisiaj rybek?
Nie wiem.
No proszę, proszę odpowiedzieć. Tutaj widzimy własna zanęta.
Pięć.
Co tam było?
Akumulator.
Akumulator, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ile ryb złapiesz dzisiaj?
Wszystkie.
Super, dziękuję.
Witamy w kuchni wędkarki. Bogusław Linda, Feeder Carp. Proszę bardzo, tak lubię.
Warto. Pięknie na koszyczek.
Ile rozrobiłeś? Ile rozrobiłeś?
Yy, połowę.
Dobra.
Połowę tego, połowę tego.
Ja też sobie tak zrobię.
Truskawki chcesz? Tak.
Ale czego chcesz, na feletu czy chęci?
Zanętę.
Możesz dać trochę, sobie rozrobimy.
Bo ja mam mieszankę, to halibut i ten.
Malibu. Malibu Barbie. Gruba to zanęta. Grube.
Grube. I jakie ryby będą też?
Grube.
Grube rybki będą.
Tylko nie wiem, czy jak pelet kawę wsypię, to nie będę straszył.
A bo ty nie popatrzyłeś, nie?
No. Kawa. Tylko zobacz, czy to będzie walić. Nie wiem, high protein.
Ryby na sterydach.
Tak. Widzisz, no kawą mi pachnie. Tak.
No faktycznie.
Może chodź, podłużnego ci założę. Nie kawa.
A ryby pobudzone będą.
Prezentuj, prezentuj. Jak to pięknie wygląda.
Wygląda jak y, soczewica.
Nie.
Tak.
Wygląda pięknie jak z wyższej półki pelet. Tylko jest mało to.
W, wjeb pół.
Tani był.
O.
Nie oszczędzamy paszy dla ryb. Wites. Idziemy po wodę. Nie wiem, jak trzeba. To pelety nie namoczone, on jest za mały chyba, żeby moczyć. Tak, tak, to wciągnie wodę. Jak mieszanka wygląda zajebiście.
Proszę powąchać.
No, <laughs> jeszcze telefon stać.
Mm. Tak zrobiłem.
Ty, fajnie.
Fajnie.
Test kamerzysty.
O, no, dobrze pachnie, dobrze pachnie.
Zajebiście. Fajnie, strasznie fajnie. To będzie dobre. Dobra, nie przesiewam tego, nie chce mi się.
Nie przesiewasz?
Nie.
Może jednak.
Nie trzeba. Znaczy jak...
Zrobimy z tego dobry edit. Na co będziesz łowił?
Chcesz zanętę ten?
Na razie nie, potem dodam jakby co. Ringers Orange Chocolate. Na pierwszą wędkę idzie. I na drugą coś sobie puścimy. No chyba, że też Ringers. Albo osmo. Osmo, tak. Przestań. Ona z bagnetu spadnie.
Nie spadnie.
Nie spadnie ci.
Ona duża jest.
Musisz bardziej nabić.
Ty. O, tak o.
Głębiej możesz nabić.
Zerówka?
Pokaż na dłoni.
Sól.
Elegancko to wygląda. Dzisiaj wbite na gildię trzy trzy trzy. Koszyczkiem.
To jest osiemnaście, kupiłem i patrz.
To wawo.
Nagle jak się wymysł leje.
Ale euro.
A.
Tak?
Czekaj, jak to polać? Tak on normalnie się polewa?
O tak. No.
No, patrz. Polej taką kreskę.
Co to jest?
No i starczysz.
I co z tym zrobić? To tak o? Po prostu?
No.
Ketchup.
I zrzucasz.
Ale wali, keczupem.
Bo to jest ochotka.
<laughs> Ochotka keczup.
Konopna.
Do kulek. Gdzie ty masz zarzucone?
Ja mam jak coś.
Gdzie ty masz zarzucone?
W lewo. Mam. Tak bardzo w lewo.
Najgorzej jak kamerzysta będzie miał branie.
Tak mniej więcej przed siebie troszeczkę.
Ty, spada ketchup. Poleciał.
Szybko rzucaj.
Rzucę.
Ketchup spada na łeb, zaraz komuś spadnie. Dobra.
Masz. A nie.
Mam.
Masz?
Co?
Z rana.
No nie, Kuba.
Daj mi nóż.
Podbieraj to.
Kuba, puść ją.
Kuba nie. Podbierak rozkładaj, czekaj.
Która to mniejsze, tak? To.
Tak. Uważaj, bo tam żyłka jest. Tak, tak.
To jest pierwsza ryba na nową wędkę.
I na nową wędkę.
Zajebiście się łowi na nich.
Kurde, jeszcze zestawów nie mam, przykro mi.
Mam bambelsa.
Jakiego?
Yy, karmel.
Akcja ratownicza. Nawet zestawu nie mogę zrobić spokojnie.
Boże.
Karp, tak. No mówiłem. Jaki czarny.
Czarny jakiś kurwa, zrogowaciały.
Jakiś dziwny.
Jak się zapiął ładnie za warg do...
Ale jest. Gdzie nóż jest? Gdzie jest nóż?
Chcesz żyłkę będziesz chciał?
Kurwa cię.
Tak.
Weź ty.
Idę ci zaraz powycinać zestawy. Git.
Kurwa Kuba.
Ale taki czarny jakiś.
No zrogowaciały jakiś.
Co zakładamy?
Toxic.
Toxic.
Tak.
Ale trochę toxic.
O, proszę bardzo. Busterek rudego.
Proszę zaprezentować.
Ja osiadłem kiedyś kulki.
<laughs> Dobrze. Tak jak jadł kulki.
No.
A ty jadłeś kulki?
Nie.
A ty?
No jest jak...
Ja też jadłem tą kulkę. Ale jak styropian smakuje.
Jest jak guma balonowa.
Tak, styropian smakuje. Nie polecam.
Kentucky Fried Chicken, kurwa.
Kentucky Fried Chicken.
Kuba Wójcik, co się dzieje? Co ty w ogóle mówisz?
Kentucky Fried Chicken.
Trap Louisiana.
Kotlet tak zwany.
Drugi zarzut.
Metoda na kotleta tak zwana.
No, powiem wam, jak dłoń, jak dłoń.
Metoda na kotleta.
To ty, ty.
Co tutaj, Rudy, zakładasz?
Nie pamiętam nazwy, a to chyba Ricky Draut.
Ale proszę pokazać na dłoni.
Chwila, bo się odpięło.
Rudy zapłaci za trzy wędki.
No, wielka, duża, spora.
Nie.
Kuba, a mam takie pytanko, czy zapłaciłeś za trzy wędki?
Pokaż.
Czy rozkładasz?
Ale jedno jest, a nie.
Ale ty chyba płaciłeś dwadzieścia pięć złotych, a nie, a nie czterdzieści pięć.
Nie.
Kuba?
Ale Kuba, wróć tutaj, co ty robisz?
Kuba? Kuba? A Kuba nie rzuca tej wędki. Czemu Rudy zapłacił za dwie wędki i łowi na trzy?
Jest pierdolonym biedakiem.
Nie mów tak.
No, kupił sobie wędki za, wędkę za tysiąc trzysta złotych i go po prostu już nie stać go na bilet.
Już go, już go nie stać na bilet.
Za trzy wędki. Za dwie wędki, bo ja mu za jedną zapłaciłem jeszcze do tego.
Przesrane. Aha.
Ale biedak.
Aha.
To wszystko jest moje.
A to przynęta nie musi opadać?
A ty łowisz na którą?
Ja na to łowię.
Na to dużo. Jaki kołowrotek. Mały szczupak płotkę złapał.
Nie, obsrał się, przecież to było oczywiste. Ale taką rybę złapał? <laughs> Dream cat, ej. E, jaki drip, bratku. Wojownik. Wojownik sumowy. Sumowa nocka dzisiaj.
Dawaj zwrot. Dawaj zwrot.
Opłacało się kupować.
No to cztery dychy kosztowało.
Ile?
Cztery dychy. Było kurwa poleciał.
Rudy, wyciąg szczupaka, ja chcę szczupaka zobaczyć.
Kurwa, wiedziałem, że koszulki zostanę.
Wyciągnij szczupaka, żeby był na filmiku jeszcze, żebyśmy zobaczyli.
To tylko tak. Jest?
Jest?
Nie. Nie.
Kurde. Znowu za późno.
Chociaż?
Za późno znowu. Kurde, nie nagrałem.
Wciągnęło potężnie.
Wędkę w ogóle wciągnął do wody.
No.
Szkoda.
Ładne branie, ładne.
No. Ale to pewnie, ale to mniejszy pewnie będzie.
Jakbyś miał hamulec włączony, to po wędce by było.
To raczej mniejszy będzie. No i robi taką akcję, jak miałby zaraz puścić.
To chyba wpuszczę.
Ale taki malutki nie jest, większy niż twój chyba. Dobra.
Mniej.
Mniejszy?
Tak.
O nie.
Ty, to jak szczupak wygląda trochę.
Ja. To już by było.
Zaprezentuj.
Nawet jak karp nie wygląda.
Oho.
Totalnie. Niech więcej przyniesie. I pięknie. Kolejne. Kurde, znowu nie nagraliśmy. Jest, tak?
W miarę ten.
Większy. Ja wezmę podbierak.
No to jest lek.
Nowa wędka. Ale przypon się zrobił.
No. O.
O.
Zerwał się.
Tak, no i po rybce.
Niestety. Niestety.
Fajny ten kołowrotek. Jaki to jest?
Mm.
Catch control.
To jest taki bardziej zagraniczny kołowrotek. Tam nie ma polskich w większości kołowrotków.
I ty masz żyłkę tą co tam, tak?
Nie, to jest polski żyłka.
No ale to samo co tam.
No.
No to się dowiedziałem, dzięki.
Ale patrz jaki karbon.
Widzę.
On jest fajny, w ogóle jest leciutkie strasznie.
Patrz.
No. Ale patrz, patrz wzór na niej. Widzisz? Wrąby jest.
Czuję to, dotknij sobie, chodź. Dotknij sobie.
No, to jest...
O tak, to, to czuć,
Mmm,
Czuć,
czuć.
I musiałem
tak.
czuć, że to nie jest bieda.
ten. I musiałem tutaj ten y, obciąć.
Carbon fiber.
Czemu? Co?
No bo kołowrotek mi się nie mieścił. <laughs> Musiałem tutaj, żeby zszedł ten.
Aha. Zaraz będzie przychodził pod brzeg. Bo ja daleko rzucam teraz. W twoją stronę idzie, w twoje wędki. Wow.
No, nie wiem.
Ale te małe też tak walczą. Strasznie walczą karpie takie. Co, on tam idzie? Tak. Daj go sobie.
Podbierak nie złamał.
Chory.
O, rzuca się.
No, chory.
Oj, oj, oj.
No nic. Zdarza się i tak. To dobrze.
Jeszcze lepiej. Osiem.
Takie małe tak ważne.
Ile? Cztery?
Pięć.
Pięć już.
A, pięć.
A ty ile? Zaraz będzie.
Zero. Ale zaraz będzie, zaraz będzie. Obiecuję.
Zaraz będzie, będzie.
Obiecuję.
Oczywiście. Tylko go wyciągnij.
No ja nie chciałem.
Tylko go wyciągnij.
A tu jest hamulec osiem kilo chyba.
Trudno.
Oh shit.
Weź troszkę skręć tego.
Jeszcze? Ja się boję, żeby znowu nie przyczepił, tak jak tamto wczoraj.
Troszkę.
No ja też miałem jedną. Kochance, nawet nie wiem gdzie. Rzucam już później ileś razy w tym miejscu. Pokój się pokój i tyle. Fajnie było.
No, na początku to ładnie dawała.
Ciekawe jest, co to jest.
Już mam nagrane.
A tam chłopakowi uciekł e, amur przed chwilą.
O.
Ja kurwa chodzę tu trzy lata się nie mogę amura złapać.
Uhu.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, jeszcze nie wyciągniesz, ona musi jeszcze
O kurde.
Dałem.
swoje...
No ładny będzie.
To życiówkę mam. To będziesz oblewany wodą.
No, jak się nie zerwie.
Jeszcze ma sporo siły.
Ma dużo jeszcze.
Jeszcze trochę powalczysz. O kurde. No ładny.
U kogoś tam bierze.
Jest.
O, ładny krokodyl.
Nie, to trzeba nagrać. Patrz, będziesz miał.
Czekaj. Tak.
osiem kilo.
Co to jest?
No.
No ogromny jest.
Duży.
Podbieraka nie wystarczyło.
Co to jest?
Pokaż go, dawaj od razu będziesz miał zdjęcie. Bartosz, chodź zobacz.
Jest!
Będziesz młody oblewany wodą.
Nie, chodź zobacz, to jest nieważne.
Życiówka.
Co to jest?
Odpiął się, idę tam.
Piękny jest.
No, odpiął się.
Kurde, ogromny.
Żeby on nie spadł.
To tak przy ziemi go tam trzymaj.
Bardziej go pokaż. Jest.
No.
Je.
Piękny.
Wiesz tam, że wodą będziesz oblewany? Łeb będziesz miał.
Ole dziób ma. Pokaż ogon.
To ten, co się wtedy na tamtym zerwał.
No. Weź go tak przy ziemi przejść tutaj.
Dawaj, wypuszczaj go. Niech żyje.
Żeby znowu nie spadł tak jak tamtym.
Piękny.
Tutaj nie zejdzie, bo tu woda jest.
Patrz. <laughs> O człowieku.
Bartosz!
<laughs>
Dobra.
I co, tyle nie brało? Patrz.
Gratki.
Gratulacje.
Łeb dawaj.
No teraz większego zerwał.
Zaraz łeb mu oblewamy, wiesz tym.
Mam pudełko do oblewania. <laughs> Idziemy, chodź. Za karpia.
Weź, bardziej się nachyl.
<laughs> Brawo. <laughs> Słońce świeci w aparat. O nie, choroba zyza. Choroba zyza. Masz chorobę zyza?
No?
Choroba zyza.
Dacie jej chipsa?
Zjeść nie dadzą. Ja mi zjeść nie dadzą. Podbierak dawaj.
Siedzi, siedzi. Dawaj podbierak. Co jest?
Kolejny? Szczupak? Podbieraj, podbierz, podbierz ten, podbierz tu.
Tak. No.
Kurwa, podbierz, szczupaka podbierzemy zaraz.
No
Kurwa. Ładnie wziął.
Kurwa, myślałem, że to?
Jeba kurwa karp. Jeba karpie, w dupie to mam.
Skitu szczupak lepszy by był.
Kurde.
Ale ładny był.
Ja.
Kuba.
Co?
Co się stało?
Kurde, szczupak miał być.
Szczupak był, ale ten zechciał k***a ten. Jebanego karpia.
Bo to mój podbierak.
Ale ładnie wziął, ładny był.
No wzięło. Z sześćdziesiąt miał.
No.
Nie mu będzie się śniło to.
Się dalej nie mogę nacieszyć.
Zawsze tak jest. Jak ja życiówkę, to ja trzy dni pogadałem ze starym, że nie jest.
Tak samo tak jak wtedy tam się zerwała, tak jak pojechałem statem na te trzy tygodnie, to prawie codziennie o tym myślałem, że mi się zerwał taki.
No. No.
Kurwa, kurwa. Wszystkie zostały pościągam.
Daj, ja to podbiorę, daj, zamień się ten.
No.
Daj, daj, daj. Daj, kamerę masz, kamerę masz.
Chyba on się nie zerwał jeszcze.
Oby.
O kurwa.
Kurwa.
Większy niż chyba ten.
Większy chyba niż twój.
Da, popuść mu, popuść mu. Daj mu się wyszaleć.
Dobra. Teraz go tylko wyciągnę. Dalej walczę.
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
Będzie fajnie. Tylko jeszcze wyciągnąć. Myślę.
Mówiłem, że złapie, to się nie chciał dalej siedzieć.
Ja.
Patrz.
O kurwa, ale bydle.
Fajnie.
Dobra.
Czekaj, tu trzeba. On tu podejdzie, ja go przyprowadzę.
O, ja nie mam jak zabrać, bo się splątałem. Tylko uważaj, bo tam rączka może odpaść.
Dobra tam.
Znowu uciekł dalej.
Daj mu, daj mu, niech se pójdzie.
Daję mu. Spokojnie.
Nie daj mu.
<laughs> Nie daj. O, już się męczy.
On może...
Już bokiem się układa.
No.
Życiówka.
O kurwa.
Życiówka karpia. Życiówka karpia.
Nogam ci żyłkę przed.
Będzie lane?
A jak?
Okej.
Huhu.
O,
Ale piękny.
Dobra, weź mi zestaw odpląć.
Ale ciężki jest.
no, daj go bliżej tego.
Czekaj, muszę go pokazać. Rudy, zrób mi zdjęcie swoim telefonem, proszę, żebym miał od razu na pewno sto procent. Ale piękny. Ty, ja go nie podniosę, bo on jest za śliski.
O kur... No, piękna rybka, wielka.
Czekaj.
Zrób mi jakieś takie zdjęcie. Ładnie.
Popatrz się. Zapisał się już.
Jest?
Rudy.
Czekaj, jeszcze jedno. Weź go tak bardziej tak o.
Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Jest. Jest.
To odepnij go, e!
No tak, już.
Dlatego podnosi.
Zapomniałem. Kołowrotek mi zaraz zgniecie.
<laughs> No, wielki jest.
Ale jest bydlak. Hu, hu.
Nie, nie odczepiłby się.
O kurwa.
Ale on ma siły, ale mi strzelił w rękę. Łapę.
Kołowrotek ci połamał.
Nie, nie połamał. O kurde.
A ty mówisz malutki, malutki.
Patrz. Ja myślałem, że to jest malutkie.
No nie jest.
Mówiłem, żeby nie nagrywać.
Ty, bo coś się przyczepiło tu.
Gdzie?
O, coś poszedł chyba.
Nie, ja mam na ręce.
Dobra.
Dobra, to weźcie mi teraz
No,
Wow.
zestaw.
Brawo, Marcin.
życzę powodzenia w odplątywaniu.
Wow. Wow.